Cześć, siemanko, witam was wszystkich na moim kanale, ja jestem Oli i dzisiaj lecimy z nową serią z Arka. Jest to mapka Fjordur i póki co The Center sobie zostawimy na przyszłość, a The po prostu Fjordur będziemy teraz lecieli. Witam też wszystkich nowych na kanale, ja od razu startuję, nie gramy z żadnymi modami. Witam też wszystkie nowe osoby na kanale, jeżeli tutaj są jakieś i wbili na Arka, no to zapraszam do oglądania. Nagrywam Arka po polsku i jest cały kanał z gierkami, a my musimy zrobić sobie ziomeczka. Myślę, że białe, yy, znaczy taki, taki odcień skóry gdzieś, białe włoski, czerwone oczy, albo niebieskie, niebieskie może zrobimy. I nie wiem, długie ręce może, albo duże łapy. Dobra, tyle. E, tutaj wybieramy War, Dyland, North, Easy, dobra, dobra, dobra. Myślę, że wybierzemy sobie... A, myślę, że może tu. Human? Nie, nazwiemy się Oli ładnie i Create New Survivor. Jaram się w ciul, naprawdę. Dawno się niczym tak nie jarałem. Yo. Jesteśmy, pierwsze nasze ruchy na nowej mapce. Ale to epicko wygląda. Jeszcze te obeliski, widzicie to? O nie. Dobra, już myślałem, że to muzyczka taka, wiecie, battle. E, tam widzę Ichtiornysy, tutaj mamy tek parazaura, którego swoją drogą fajnie by było oswoić. Więc myślę, że to może być też taki nasz, nasz cel na początek. Wiadomo, wyle-, wylewelować to gdzieś tam dwudziestego levela, żeby móc tranki sobie zrobić. Nie wiem, czy dzisiaj się nam go uda oswoić, ale dobrze, żeby był gdzieś tutaj w pobliżu cały czas. E, dobra, rozwijamy się. Jako że tutaj raczej będą osoby, które ogarniają Ark. Jako że tutaj będą osoby, które jakoś ogarniają Arka, no to ja wiecie, wszystkiego od początku tłumaczyć nie będę. E, bo jest i tak już dużo poradników o Arku i tak dalej, i tak dalej, więc wiecie, tu będziemy lecieli po prostu tak jolo, że tak powiem. Dobra, pierwszorzędnie cyk, to e, jak to się nazywa? Kill off. Tak, co byśmy mieli tego tecza troszeczkę, dobra. E, teraz najpierw sobie level dajmy. Ja będę dawał gdzieś do stu siedemdziesięciu, może myślę w staminę, e, żeby było fajnie. Campfire. Tutaj zrobimy sobie takie mniej więcej e, rzeczy. Dobra, teraz potrzebujemy jakąś skałkę. Wydaje mi się, że tu jest skałka. Pięknie. Potrzebujemy flintu, żeby sobie tutaj ładnie zrobić, e, jak to się nazywa? Stone Hatchet. Zrobimy sobie torcha na noc, też sobie zrobimy. I jedną włócznię, jest ok.
Mm, wydaje mi się, że do ogniska potrzebujemy jeszcze czego? Stone'a, dobra, nie ma problemu. Dobra, wpadnie jeszcze jeden, pięknie. I ognisko jest wszystko zrobione, ładnie wykraftowane. Dobra. To ekwipujemy, to ekwipujemy, to sobie na dwójkę damy, to na dziewiątkę. I mamy czwarty level. Ileś już tam tych, yy, jak to się nazywa? Stamina sto trzydzieści i kolejny level. sto czterdzieści punktów staminy, piąty poziom. Yy, no dobra. Myślę, że teraz postawmy sobie, jak to się mówi, postawmy sobie tutaj ładnie gdzieś ognisko. Podobają mi się te wydmy, są takie... To są w ogóle wydmy. Nie! Dobra, tam jest Karno. Fuck. Dobra. Dobra, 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 źle nie jest. What the shit, tu jest Rex i to jeszcze tykowy. Który chyba się na mnie rzuci zaraz. Nie, proszę. O, o. Możemy mieć zaraz problemy. No! What the shit? Ależ akcja! Nie daj, że Karno to jeszcze Rex, który chyba się za mną rzucił albo za tym parazaurem. Dobra, jolo. On tu nie wejdzie, prawda? On mnie chyba nie widzi teraz. Nie widzisz mnie? Ne. Ne ma mnie tu. Ne ma mnie tu wcale. Pff, dobra. Jestem. Jestem. Goni nas dalej? Do, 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 do. Dobra. Musimy jakoś uciec. Zwabmy go na jakiegoś parazaura. Nie mam dużo staminy. Zostało mi mało staminy. Fuck. Nie daj, że Karno to jeszcze Tek Rex. Na parazaura, bo na Dodo się nawet chyba nie rzuci. Tutaj mamy dwa parazaury. Spróbujmy, bo czemu nie? Rzucił się? Dobra, zostawił nas chyba. Tu mamy jakiś, jakąś pierwszą rzeczkę. Nie zobaczyłem, który ma level, no ale to i tak jest bez znaczenia, bo bez łuku go nie zabijemy, a z łuku to też nie wiem, czy tutaj by była taka... Mm, jak to powiedzieć, taka skarpa, żebyśmy mogli go cały czas sobie bić bezproblemowo. No jest niebezpiecznie. Teraz tylko pytanie, czy respimy się gdzieś indziej? Wiecie, gdzieś sobie zdedamy, czy właśnie do Rexa podejdziemy, czy respimy się gdzieś indziej, czy jolo tutaj. Ja bym spróbował mimo wszystko tutaj, ale no w sumie zobaczymy, jak wyjdzie. Troszeczkę ich zostawili, zostawiliśmy w tyle. Dziwi mnie, że tutaj było napisane easy, skoro tutaj w ogóle jest respawn point Karno i Rexów, także to jest dla mnie niezrozumiałe. Ale możemy sobie nowe engramy tutaj ładnie odblokować. Slingshota nie będę może odblokowywał, bo to jest bardzo naprawdę słaby. Yy, jak to się mówi? Słaby, ma, jakby to powiedzieć, słaba broń do oswajania, o, coś takiego. Więc jego nie będziemy tutaj robić. Tutaj sobie campfire postawimy, mięsa nie mam. No dobra, czyli spirki. Tych spirek potrzebowałbym parę. Mam nadzieję, że gdzieś tu będą w pobliżu Dilo.
Dobrze by było, bo szczęścia nam tutaj nie wróżę w takiej okolicy ciężkiej. Fajnie by było tutaj Dilo. Albo też Dodo znaleźć. Dodo wiem, że tam były, ale tam jest też Rex, na którego na pewno natknąć bym się nie chciał. Tam widzę naszą pierwszą skarpę, na której moglibyśmy się mniej więcej, mogę powiedzieć, osiedlić. Zjedzmy sobie tak troszeczkę tych perek, nie, nie mam. Czy ja naprawdę padnę? No, no man. Powiedzcie, że nie padnę. Zjadłem chyba misklikowo z cztery pięć berek. No i zabiłeś nam Dodo. E, e, e! Zostaw tego Dodo! Jakby to siadło, to to był strzał życia, dobra. Dobra, nie zjadł Dodo przynajmniej. To się liczy. To się liczy, że nie zjadł Dodo, bo to jest na naszą korzyść. I my tego Dodo będziemy mogli zaraz zjeść. A on nie chce oddać za wygraną. Nie wiem, czy to włócznie zebrałem. Dobra. Nie wiem, dziewięćdziesiąty piąty level. Dostał trzema włóczniami, to już powinien być cały zakrwawiony. Nie, nie jestem w stanie tego zobaczyć przez to futro, przez to jego, jakby to powiedzieć, kolorystykę jego. Jestem w stanie tego ogarnąć, nie mogę się napić wody. Dobra, teraz. Jest, dobra, pat idealnie. Zbierzmy spiry, fajnie. Napijmy się wody. Dobra. I lecimy zaraz upiec sobie jedzenie. Jak widzicie, tutaj są dodo. Ciekawi mnie, co to jest tam u góry. Czy to jest jakiś posąg parazaura? Bo stąd tak wygląda. Zaraz tam się przejdziemy. Najpierw jednak ogarnąłbym troszeczkę szamki i myślę, że można już zainwestować lekko w wagę. Eee, jak widzicie, są też nowe dodo. Nie wiem, czy są po prostu nowe, czy ja nie grałem w tą grę, jak były. Mm, ale są takie czapeczkowe. Podoba mi się to. Eee, nie podoba mi się to, gdzie zostawiłem e, ognisko, ponieważ nawet nie wiem, gdzie je teraz mogę znaleźć. Wydaje mi się, że gdzieś tu było. Jest tam, dobra. Jeżeli chodzi o plany, no to oddalamy się od tamtej strefy, bo tam przebywać definitywnie chcemy. Cake slice, tego się nie da jeść, no to wywalmy to, nie wiem nawet po co to jest. E, mięska, myślę, że dałbym tyle może mięska. I dałbym też troszeczkę drewna, tak żebyśmy coś tej szamki mogli dostać. Mm, berki to w sumie i tak możemy sobie tym zapełnić. Ale też wiecie, nie chcę mieć cały czas zapełnionego paska jedzenia, e, ponieważ jeśli nie będziemy go mieli zapełnionego, tylko po prostu wiecie, będziemy zawsze mieli tak leciutko go zapełnionego, to zawsze jeżeli by nam spadło H P za coś, no to możemy je sobie właśnie odrodzić yy, z jedzeniem czegoś fajnie. Ale tutaj trzeba odrodzić, jak widzicie, jest, nie, nie przeczytałem co to za efekt, ale widzieliście butelkę z taką, ze zdrowiem, z krwią chyba. E, dobra, berki to też możemy zjeść. To bym tylko zostawił, to bym zostawił. Mamy tutaj tą, czy możemy tego użyć? Okularki, zaraz się dowiemy jak wyglądamy, pewnie jakiś nerdzioch totalny. Yy.
No, no jak jakiś ten, jak jakiś dziadzio eksperymentowy, taki wiecie, co ogarnia rzeczy, co, gdzie, jak i tak dalej. No dobra, w sumie w czasie jak to się robi, ja pozbieram troszeczkę troszeczkę drewna, będę go sobie wywalał, ale za to po expa trochę poleci, no i zobaczymy się za chwilę. Dobra przyjaciele, mamy tutaj pięknie osiem mięska, akurat teraz się zrobiło, to możemy ze sobą wziąć i to możemy sobie tu zostawić. E, jeżeli mam level na to, ponieważ sobie teraz tutaj ładnie pozbierałem, dużo fiberów zostało, drewno tam gdzieś jest w pudełkach powywalane, e, ale jeżeli byśmy mieli właśnie na to, to bym to zrobił. Do tego nawet nie potrzebujemy tego, jak to się mówi, e, fundamentu, więc możemy to gdzieś gdziekolwiek postawić. No a wiadomo, zawsze gdzieś tam mielibyśmy mały respawn point, byśmy zdydali. Co tu się stanęło się? Hmm, może być. No dobra, jest. Y, tu chyba jest drewno, tak jest, zaraz sobie zobaczycie. Drewno i chyba kamień też tam gdzieś wywalałem i tutaj sok, stone i tak dalej, drewno, drewno. E, ponieważ to dużo waży i zostawiłem sobie tylko tecza, flinta i te takie rzeczy, które mniej ważą, bo te bardziej ważące to albo do skrzyneczek byśmy musieli chować, ale na razie domku nigdzie nie mamy ani nic, albo mm, będziemy sobie je zbierać, tak wiecie, na bieżąco, jeżeli będą potrzebne. Bardzo podobna mi się ta polana, jest taka naprawdę, taka bardzo, jakby to powiedzieć, nie wiem, taki vibik Kanady mam, że wiecie, taki las, tutaj zwierzęta i tak dalej. Tam gdzie były reksy też miałem taki vibe, tylko właśnie Rex go zepsuł. Reksy, w sumie jeden Rex i jeden Karno, ale no respy tam były. E, i myślę, że gdzieś na tym pagórku, e, ciekawi mnie bardzo to złoto, więc myślę, że tam zaraz możemy podejść, ale myślę też, że na tym pagórku gdzieś byśmy sobie tutaj mogli taką pierwszą mini bazę postawić. Jak widzicie tam, chodzi o to, że jakby pagórek może nas w miarę ochronić od jakichś tutaj złego rzeczy, mm, no złych dinozaurów, wiecie, mięsożernych. Prawie tam spadłem. To by się zakończyło śmiercią. Ale wiecie, jeżeli tu T-Rex przyjdzie, no to może mi nic mi nie może zrobić, nie? Ale też jest tutaj troszeczkę daleko do drewna, chociaż no nie, no, są tutaj drzewa, więc nie jest tak źle. W przyszłości się ogarnie jakiegoś trajka i będzie się można bujać po dzielni. Fajnego wy, wyekspie, wyekspić go, żeby był i mógł nas ochronić. To nie będziemy się już bali takimi reksami i tak dalej. A ja myślę, że zrobię na pewno to, bo tu też storage boxa, bo na large'a też potrzeba, Mortar Pestle, narkotyki, spyglass i simple bed już nie mogę. No dobra, nie ma problemu. Jakbyśmy mogli, to skraftujmy tutaj sobie osiem fundamentów, czemu nie? Mm, czy możemy budki albo te? Nie możemy, bo nie mamy hide'u. Ha, ciekawe. No dobra.
No to co, ja tutaj pozbieram troszeczkę drewna, myślę, że to nie jest aż tak ciekawe. Idziemy zaraz sprawdzić, co to jest to złoto. No i zobaczymy się zaraz, jak będzie już wszystko miał przygotowane. Dobra, mordeczki, mamy tutaj skraftowane, troszeczkę rzeczy musiałem wywalić, żeby się w ogóle zacząć ruszać i zaraz chciałbym sobie podnieść troszeczkę drewna. Tam widzę karbonemysa, mm, ale my mamy tutaj w ekwipunku czterdzieści osiem aż wagi zabierają, ale mamy fundamenty, które byśmy tutaj już pierwsze popostawiali, myślę, że w takiej tej. Mhm, świetnie. Dobra, już może tego nie będę pick-upował, bo to chyba usunie się całe. E, dobra, tak, tak, tak. I chyba gdzieś wejście jeszcze potrzebujemy. Nie wiem, czy takie coś jest zadowalające. Myślę, że na początek tak. Skrzyneczka, żeby móc tutaj jakieś rzeczy schować. Idziemy szybciutko po drewno. I... Nie pierdziel, że tu jest Alfa Raptor. Mhm, ja się chcę tu osiedlać. Świetnie, no. I ja pindole, nie? Masakra jakaś. Przecież tam jest Alfa Raptor. Nie wiem, czy wy go zobaczycie. Widać go stąd nawet. To nie ma, wywalone w te fundamenty. Musimy się przesunąć jeszcze bardziej w tamtą stronę. Ja pierdyle, nie? Najpierw alfa, najpierw T-Rex i Carno, potem Alfa Raptor, od którego nawet nie ma ucieczki. Jak przed T-Rexem Carbo się i Carno się ucieknie, to przed Alfą, Alfa, tym Alfa Raptorem się już nie ucieknie. No dobra, idziemy w tą stronę w takim razie. No co się zrobi? Czy to jest drop taki jakby? Jeżeli to jest drop, to bardzo mi się to podoba. Jeżeli coś innego, to zaraz zweryfikujemy, czy mi się podoba na podstawie zawartości tego czegoś. Pewnie tego nawet nie mogę otworzyć. <laughs> piętnasty. A my mamy który? Dziewiąty. Hmm. Ile on jeszcze będzie? dziewięćdziesiąt, sto. No to w sumie moglibyśmy spróbować coś pozabijać. Takiego tutaj oto Dilo. Byśmy mogli spróbować zabić. Halo? Mogę twoją główkę? A, nie mogę. No dobra, nie ma problemu. Dobra, tak go zabijemy. E, to rzucanie włóczniami zadaje więcej damage'u, ale też wiecie, trafić się włócznia i zaraz musimy iść po wodę. Już myślałem, że to Barionek, szczerze mówiąc. A to na szczęście tylko paki. No i szczerze co? Na razie sku-, chciałbym się skupić w sumie na... Mm, Mochopa może się uda. Tintobery to akurat chyba mam. Nie, nie mam, bo wywaliłem, bo dużo wagi brało, ale możemy to zrobić. Ja się pójdę napić, spróbujemy oswoić tego Mochopa. I myślę, że ja wejdę i na jakimś timelapsie zostawię was, w sensie, no wiecie, bo po prostu na timelapsie coś robił, tak żeby wyle-, wylewelować ładnie do tego piętnastego i spróbowalibyśmy do dwudziestego pierwszego, żeby dzisiaj móc już coś oswoić, wylewelować dzisiaj. Oddałbyś mi tą włócznię zaraz, mordeczko. To jest turbo zimno w wodzie, więc zwijaj wroty, gościu. Nadzieję, że w wodzie to nas nic nie zaatakuje zaraz. Dobra, jest okej w miarę. Woda jest napita, dobra, zostawimy już tę skórę. No i co, dajmy mu Tintoberry, zobaczymy, na ile się oswoi, bo nie patrzyłem, jaki level. Kuźwa, Allosaur? What the shit? Dobra, chodź, gościuniu. Rajdujemy go? Chyba, jo, nie wiem, Allosaur? Nie.
On tu idzie? Nie, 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 proszę powiedz, że nie. Jak coś to Moszop go za zatrzyma. Fuck. Nie, idzie tu. Nie gadaj nawet o tego. Nie, dobra, gdzieś tam, gdzieś tam się zatrzymał. Serio? Najpierw Carno, potem Rex, potem Alpha Raptor, potem Allozaur. Czajcie to? I mamy naszego pierwszego Moshopa. Jeżeli przeżyje do końca odcinka, to możecie go jakoś nazwać fajnie. Ja pierdolę. Ogólnie, wiecie, moglibyście tak właśnie, yy, jakby to powiedzieć, ko- kooperować się ze mną. Yy, tym, że właśnie tu mam mapę. Okej. Kooperować się ze mną w sposób taki, że byście dawali y, jedzenie, y, imiona dla właśnie tych zwierzątek wszystkich. No i zjadłem Raumita, dobra. Dobra, lecimy z naszym Moshopem. On by ogólnie nam oddał, jeżeli byśmy znaleźli jakieś fajne miejsce. Tu mam jakąś wyspę. O, dobra. To może być nasz pierwszy cel, ponieważ tam byśmy się mogli na spokojnie rozwinąć. Tak wiecie, ze spokojem, bez takiej presji od tego, że wiecie, jakieś dinozaury nas gonią. Naprawdę, czego jeszcze tutaj brakuje? Jeszcze brakuje, nie wiem, Baryonyxa, Gigantozaura, żeby tutaj y, zaczął mnie gonić i mi przeszkadzać w jakimś początkowym rozwoju? Chyba jo, no zobaczcie, nie? Allozaur, Alpha Raptor, tu zaraz będzie Giganoto. A, dobra, już myślałem, że mnie coś goni, nie? Zaraz się coś odwali jak nic, nie? Hm. Dobra, tu jest w miarę tak przytulnie, wydaje mi się. Ale może mi się tylko wydawać, zaraz za tego wyskoczy jakiś raptor, cokolwiek. Ale myślę, że właśnie tutaj moglibyśmy zrobić sobie szybciutkiego timelapsa. Pozbierać jakieś rzeczy, żeby dobić sobie ten, no piętnastego już nie dobijemy, ale myślę, że dwudziesty pierwszy. W dwudziestym pierwszym przechodzą nam tranki. Dzięki czemu moglibyśmy... Nie, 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 proszę nie. Dobra. Dzięki czemu moglibyśmy już sobie narkotyki, yy, narkotyczne strzały robić i oswoić jakieś dinozaury, więc ja bym zbierał do tego czasu dużo narkobery, dużo drzewek, dużo wszystkiego, tak żeby wszystko robić. Yy, craftował coś ciągle, może coś tutaj popostawiamy, bo nie wiem, czy za to też jest exp. Albo właśnie na Mochopie bym mógł w sumie pojeździć. Ale tutaj bardziej Mochop ee, leveluje, jeżeli o to chodzi. Ja za to przy craftowaniu bym levelował. Zapomniałem, że mamy tego Moshopa. I on jest naprawdę dobry! Myślę, że nim właśnie takiego Allo byśmy mogli pokonać. No, jeżeli ogólnie na nim byśmy stali, bo Moshop chyba zawsze będzie uciekał, to jest naprawdę dobry, dobry tutaj wynalazek, nie wiem. Ej, bez kapy, możemy to właśnie na Moshopie porobić. W sensie, wiecie, to w razie czego jakby nam coś zagrażało. To wiecie co? Ja się przedostanę na tamten brzeg tutaj, z moim Moshopem, e, może na jakimś timelapsie i spróbujemy się tam bardziej rozwinąć do jakiegoś wyższego levela i się zobaczymy, nie?
Yo, ten ziomeczek wali dwieście damage'a, czajcie to? Jeszcze zbiera mięso, no ale to mosop. Naprawdę oddaję. Tutaj, jeżeli byśmy na tej skałce tutaj e, udało się nam gdzieś tutaj e, jakby osiedlić, no to fajnie, bo mam szybki dostęp do wody, póki jeszcze nie będziemy mieli tych, e, nie wiem jak to się nazywa, ale takich buteleczek, jar, na wodę i dzięki nim, wiecie, macie po prostu to, że możecie przenosić sobie wodę gdzie chcecie i wam nie, wy, nie wycieka, jak z tej, jak z tego przeciekadła takiego dziwnego. Tutaj się niestety nam zimno robi, więc myślę, że możemy stworzyć w sumie ciuszki jakieś. A ile mamy na to rzeczy? Mamy na to rzeczy. Jeżeli może tego stworzymy, to tutaj hipotermia nam trochę do góry pójdzie. Jest, dobra. Zadziała. Nie wiem jak z nocą, bo w nocy może być różnie. A jeżeli chodzi o teren, to wygląda na przyzwoity. Na jakąś pierwszą bazę. Triceratopsy, karbonomysy. Bez jakichś znacznych yy, zagrożeń. My też mamy Moshopa, którego bym od razu ustawił na pasywny, jeżeli by coś się działo. Tak, żeby nie uciekna, nie uciekał. A w razie czego to sobie z wszystkim w sumie powinniśmy poradzić, no bo kurde. E, jeżeli by się coś działo, to wsiadam na Moshopa i on ma dwieście damage'a, dwa koła życia, także tutaj problemu nie będzie. Wiadomo, nie poradzimy sobie z jakimś Giganoto, czy z ogromnym levelem Rexa, ale zawsze tego Moshopa możemy poświęcić. Czego też nie chciałbym robić. Co tam jest z tego? Okej, Alpha Raptor. On jest na dole, więc tutaj mi to lata w sumie, co on będzie robił, ten Alpha Raptor. Ale on jest w naszym zasięgu, jeżeli byśmy sobie oswoili jeszcze dzisiaj, no albo w następnym odcinku jakiegoś ładnego trajka, albo karbon. No karbonem jest, no w sumie to jest taki pancerny ziomeczek, więc w sumie dalibyśmy go radę. Ale wiecie, moglibyśmy spróbować właśnie zabić tego alfę, tą alfę i od razu jakaś kuszka, czy jakiś łuk fajny by wpadł i jakieś lepsze itemki. Tylko no wiadomo, trzeba oswoić tutaj trajka albo trajka albo karbonomysa i idź się z nim nawalać i liczyć na to, że nie ma dziesięciu koła życia. Niestety, ale zdrowie mi tutaj może uciekać. Huh. Mam rację? Tak, dlatego. Zajmijmy się tym, aby nam ono nie uciekało. Pójdźmy po jakąś skałkę. Taką, żeby był campfire ładnie. Aha, nie mamy, to pewnie stawiam, że mi flinta brakuje. Nie, pewnie wooda mi brakuje w takim razie. Tak jest, brakowało mi chyba wooda. Eee, I zróbmy sobie campfire, żeby nam tak zimno nie było. Może ewentualnie mam jeszcze tam pochodnie, także tak źle nie będzie. Możemy sobie tam przetrwać ogólnie jedną noc. Eee, I rozrzucić w sumie jeszcze jedną możemy, albo dwa ogniska sobie wziąć, to zawsze więcej będzie tego. Eee, więcej hipotermii albo hipertermii? Wiecie, jedno to drugie. Jedno jest przeciwieństwem drugiego, nie?
Dobra, myślę, że gdzieś tutaj bym sobie zostawił te. Tutaj nie podoba mi się to, że ich tiornisy latają, a to są upierdliwe w ciul dinozaury. I to mi się średnio podoba. Czy ja serio nie mam wooda? Chociaż trosze... O fuck, już myślałem, że to jakaś alfa tu leci. Thylacoleo? Dobra, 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 spokojnie, ogarnijmy to. Co? T-Rex tu jest! E! Co tu się stało? What the fuck? Uciekaj! Jolo! Mam połamane kości, mam połamane kości. Dobra, trajki, walczcie. Gdzie jest mój ten? Mosop, dobra, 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 dobra. Na Mosopie ogólnie możemy się w nich wbijać wszystkich. Dobra. Biją tam Rexa. Nie wiem, czy jak ja podejdę, to trajki będą mnie ogólnie biły. Ale dobra, Liolo, bo trzeba im pomóc. Rex jest większym zagrożeniem niż trajki. Jeszcze Carbonemys się z nimi bije. Nie wiem nawet od kiedy on tu parował, ale wydaje mi się, że to jest definitywnie nie... niebezpieczne miejsce. Nie wiem, czy jest nawet czerwony, chyba nie jest. Nie wiem, który ma level, tego się zaraz dowiemy. Dobra. sześćdziesiąt bije nam, dobra. Razem, razem Carbonemys. On już ucieka chyba. Nie, wraca. Razem Carbonemys. Aha, no dobra, spoko, podoba mi się. Zginąłem, nawet nie wiem czemu, prawdopodobnie przez hipotermię. Eee... I teraz tak, czy zostawiamy naszego Moshopa? O oh, fuck, zginąć w pierwszym odcinku. Ciężko było cokolwiek zrobić, zobaczymy, jak się nie obudzimy obok mojego Moshopa, no to spróbuję jeszcze przetestować jakieś inne. O, lipa. Na hita mnie zdjął sto pięćdziesiąty szósty. No to co, nasz Moshop chyba raczej nie przeżyje, zostawcie znicz w komentarzach, no bo tam jest Rex, on jest na pasywnym, nawet uciekać nie będzie pewnie. E, I co w sumie, no nie widzę innego wyjścia, jak nie wiem, może tutaj się zrespić i zacząć wszystko od nowa, bez Moshopa, ale zacząć, nie? Dobra. Jako że jest zimno, to ja spróbuję... Serio? Jesteśmy obok biomu zimowego? Are you serious? Spróbuję może zacząć tak, żeby jakieś ciuszki tutaj mieć, może jakąś włócznię sobie szybko zrobić. I myślę, że będziemy kończyli ten odcinek, ponieważ no dużo się tutaj dzisiaj działo. I widzicie, cały czas coś nas goniło i tak jak myślałem, w końcu się, że tak powiem, doigraliśmy. Zresztą no, my tylko tutaj żyjemy, nie? Ale no wiecie, T-Rex nie wiem nawet skąd on sparował, może gdzieś w montażu. Moncik wam da, że było go gdzieś widać czy coś. Ja spróbuję jakoś przetrwać tą noc, ale już widzę, że nie przetrwam, bo mam połowę H P. Więc nie wiem w sumie co zrobię. Ale dziękuję wam wszystkim za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Fjordur się wam podoba, podoba. Mam nadzieję, że się jaracie razem ze mną. E, jutro o dwunastej kolejny filmik znowu z Fjordura i w czwartek znowu o dwunastej kolejny odcinek z Fjordura, a potem już Minecraft i tak dalej, i tak dalej. E, tu jest chyba Diodon. No tak, no ale my i tak w sumie zginiemy zaraz. Więc co, ja wam dziękuję za dzisiejsze oglądanie. Tutaj jak widzicie, świnka wielka nas goni, zaraz nas dogoni?
Tak, biega już wokół nas. Dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że bawiliście się świetnie. Ja dziękuję i siemanko!